Witam, pozdrawiam, to znowu ja, Filipek. Dzisiaj chciałem zaprezentować Państwu taki unboxing, no może nie, nie są to żaden ekwipunek czy buty wojskowe. Jest to nowa książka z Bellony, historyczne bitwy pod tytułem Krym, Donieck, Ługańsk 2014-2015. Proszę bardzo, tak się ona prezentuje. Mam nadzieję, że będzie mi się przyjemnie czytało, zresztą jak wszystkie książki. Ogólnie pozdrawiam panią Anię z Biblioteki z Pajęczna i polecam tam może tak od siebie inną jeszcze książkę o I wojnie światowej, Na Zachodzie bez zmian. I w ogóle historia to jest moja pasja, którą, czy w sumie nauka, którą zaraziła mnie moja świętej pamięci babuszka. To jest ta książka, tak się prezentuje, jak może tak przybliżę Państwu. No tutaj wiadomo, nie będę tak otwierał, no bo to uznaję, no chyba to nie będzie miało <laughs> zbyt wielkiego sensu, przepraszam. To trzeba po prostu przeczytać. Tak się to prezentuje. Książka liczy, proszę Państwa, już powiem, stron ma łącznie 197, tak tu patrzę. 209 to są takie indeksy chyba już. I dziękuję ślicznie, pozdrawiam, Filip Piotrowski, dziękuję.